Jest zimno, ale za to pada deszcz. W nadchodzących dniach pogoda będzie wiadomo jaka, wiadomo do czego. No to aspekt informacyjny mamy ogarnięty. Ostatnio wrzuciłem Wam, to znaczy ja wrzuciłem, Kamil wrzucił teścik kamerki, która nikogo nie interesuje. Nie zgadzam się z tym, jestem przekonany, że mamy w kraju z 5, może 6 osób, które tym kanonem mogłyby się zainteresować. Uczę się jednak na błędach i dziś zamiast testu sprzętu, który nikogo nie interesuje, poopowiadam Wam o wydarzeniach, wiecie, przytoczę newsy, które nikogo nie interesują. No to jazda. No dobra, żarcik taki. To będzie normalny odcinek, interesujący, na miarę naszych możliwości. Dzień dobry bardzo. Ale się u nas dzieje. Grzegorz ogarnął Wam teścik kosztującego 75 tysięcy złotych Apple Watcha Ultra 2, podczas którego przyznał się wprost, że uprawia pseudotriatlon. Nie oceniam. Ludzie mają różne hobby i różne zainteresowania. Jeden lubi rybki, drugi akwarium. Ja testowałem genialny ekspres do kawy. Tak dobry, że jakbym miał do wyboru fuchę w spółce Skarbu Państwa albo ten ekspres, to wybrałbym ekspres. Norbert testował odkurzacz, Maciej słuchawki, a Wojtek grał w gry. Maciej też grał w gry. Znaczy, mam wrażenie, że Maciej w ogóle to cały czas gra w gry. Innymi słowy, zrobiliśmy dużo materiałów dla ludzi, którzy chcą wydać ciężko zarobione pieniądze na jakieś pierdoły. A teraz news. W sklepach sieci Deals, to w ogóle nie wiedziałem, że jest taka sieć.
A widzisz, a ja kupuję.
A to jest takie Pepco, czy co to?
To jest takie Pepco, ale z jedzeniem różnym.
Pepco Lidl.
Pepco Lidl.
To w sklepach sieci Pepco Lidl, Deals, zadebiutował niedawno napój energetyczny World of Tanks. Jak się go kupi, można zrobić crossfit wątroby, bo to energetyk, wiadomo. I jakieś bonusy wtedy się odbiera w grze. No, to by było na tyle. Francuzi z Citroena stworzyli samochód elektryczny skrojony pod kieszeń każdego Europejczyka. <laughs> Model EC3 będzie tani jak barszcz, bo już za jakieś 110 tysięcy złotych będzie można kupić najtańszą wersję. Wiecie, te z szybami na korbki i bez wspomagania. Citroen EC3 to mały suwik o długości niespełna 4 metrów, który pomieści 5 pasażerów i 310 litrów bagażu w bagażniku. Wnętrze, choć proste, jest jakieś. No to w końcu Citroen, oni tam nawet jak jest, u nich nawet jak jest tanio, to jest jakoś. A najważniejszym featurem w tym wnętrzu, na kokpicie konkretnie, będzie 10-calowy dotykowy ekran. Będzie Android Auto i będzie Apple CarPlay i takie tam inne rzeczy se będą. Maksymalny zasięg ma wynieść jakieś 320 km, a auto ma wjechać do salonu w drugim kwartale 2024 roku. Osobiście trudno mi uznać auto za 110 czy 130 tysięcy złotych za tanie, bo te 130 tysięcy złotych ma kosztować ta wersja wyżej, ale jak na elektryka, no w sumie nie jest źle.
Nie wiem, czy wiecie, ale nie wiem, czy wiecie. Rośnie nam na świecie nowa kosmiczna potęga. Indie, bo to właśnie o Indiach mowa. To nie tylko helpdesk dla zachodnich firm, ale i poważny gracz. Mocarstwo atomowe, które w rakiety umie, ma mnóstwo swoich satelitów na orbicie, a teraz otwarcie mówi o tym, że już nie tylko elektronikę zamierza na orbitę wysyłać. Tak, Indie chcą wysłać na orbitę ludzi. Nawet w sumie nie tyle na orbitę, co na Księżyc. Premier Indii zakłada, że do 2040 roku pierwszy obywatel Indii przespaceruje się po Srebrnym Globie. Karol popełnił spory tekst o kosmicznych aspiracjach Indii, a ja zachęcam do lektury. To kawał solidnego materiału, jak to u Karola, merytorycznie zasadnego. Uwaga, ważna sprawa. Jest jesień. Słońce zachodzi od razu po obiedzie, dzień trwa jakieś 4 godziny i zasadniczo jest ciemno, zimno i smutno. I niebezpiecznie. Ci, którzy wieczorami biegają sobie dla zdrowia, spacerują, jeżdżą na rowerze czy wracają po prostu z pracy lub szkoły, powinni zadbać o to, by być widocznymi na chodniku, ścieżce rowerowej czy na drodze. Z pomocą przychodzi tu latarka EXC Nano. Mała, lekka i tania. Rzecz potrafi świecić do 3 godzin i można ją podpiąć do plecaka, kurtki, roweru, gdzie tam się chce. Poza tym, że osobiście polecam takie gadżety, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze, to wspomnę jeszcze o akcji Daj się zobaczyć, w ramach której firma EXC przekaże do szkół podstawowych 1000 tych małych latareczek. One są takie małe. A jak ktoś będzie chciał sobie kupić taką latareczkę tak na własność, to od 1 do 14 listopada będzie ona, od 1 do 14, to jest ważne, będzie ona kosztowała 9,99, a normalna cena to 24,99, więc promka jest całkiem spoko. Polecam serdecznie, bo często bagatelizujemy takie sprawy, a tu, no wiecie, lepiej zapobiegać niż leczyć. Przezorny zawsze ubezpieczony i no wiecie, o co chodzi. Mam takie wrażenie dziwne, że co wpada jakiś news o platformach VOD, czy tam tych platformach streamingowych, to albo dotyczy on reklam, albo podwyżek. Tak jest też w tym przypadku. Drożej będzie w przypadku tych podwyżek Netflixa konkretnie. Netflix będzie droższy w Stanach, Wielkiej Brytanii, we Francji. W Polsce póki co ceny się nie zmieniają, ale wiecie, w przyszłym roku może być różnie, bo jakieś reklamy gdzieś tam mają już wbić. I szczerze to sam nie wiem, co o tym myśleć. A jeśli wy też nie wiecie, co o tym myśleć, ale chcecie jakąś opinię sobie wyrobić, to zapraszam do tekstu Kasi. Kolejne się klika i kolejny raz mamy SpaceX z ich ambitnymi pomysłami. Wiecie, to ta firma, której rakiety wybuchają. Do rzeczy jednak. W 2024 roku SpaceX planuje zrealizować 144 misje. Serio, 144 misje, czyli ze 12 misji miesięcznie, jak dobrze liczę, czyli jedna misja na co jakieś 2-3 dni. Powiedzieć, że to ambitne założenia, to jakby nic nie powiedzieć. Po co tyle misji? Niby po to, żeby Starlinków wynieść na orbitę więcej i żeby ten satelitarny internet był coraz lepszy. I teraz pytanie, czy 144 misje, 144 loty to dużo? No mega dużo. Z drugiej strony w tym roku SpaceX ogarnęło już ponad 70 misji i może nawet do tej stówki dobiją.
Nie wiem, nie ma co przesądzać, trzeba rozsiąść się wygodnie i kto zainteresowany, to śledzi temat. Co jest najsłabszym aspektem dzisiejszych smartfonów, smartwatchy, samochodów na prąd? Akumulatory. Akumulatory, które sprawiają, że telefon potrafi pracować jeden dzień, zegarek 5 dni, a samochód nie dojedzie z Poznania do Kołobrzegu. Odpowiedzią na wyzwania przyszłości ma być akumulator litowo-siarkowy. Niby nic nowego, bo takie pomysły już kiedyś były, ale tam anoda coś robiła z katodą, degradował się elektrolit, no nie pykło, nie banglało. Naukowcy z Melbourne ogarnęli jednak temat. Ograniczyli ilość litu i wprowadzili anodę z folii litowej pokrytej nanoporowatą powłoką polimerową. Wszystko jasne, nie? Jakby, no, czego można nie rozumieć tutaj.
Normalnie.
Naukowcy ci uważają, że te nowe akumulatory litowo-siarkowe będą o połowę tańsze i pięciokrotnie bardziej pojemne, znaczy pięciokrotnie pojemniejsze niż popularne akumulatory litowo-jonowe. Ja sobie myślę, że pożyjemy, zobaczymy. Kończymy powoli, ale spokojnie, spokojnie, nie zapomniałem, że drugi Spider-Man miał premierę przed momentem dosłownie. W Warszawie nawet pajęczynę sobie taką dużą wywiesili z okazji tejże premiery. No taka była impreza. Zabawa jak 100 koni. Gra podobno dowozi, ale nie zaproszę Was jeszcze dziś na recenzję, bo Maciej jeszcze jej nie ogarnął. Dorzucę tylko swoim zwyczajem, że OnePlus Open ma wytrzymać milion otwarć, rozłożeń. No będzie go można milion razy teges, a teleskop Webba odkrył coś na Jowiszu. Nie wiem co, Karol napisał o tym licencjat do przeczytania na benchmark.pl. To chyba tyle, nie? Kawa? Ciastko? No sobie kawę wypiję i ciastko sobie zjem.